Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Maciej Boroc i witam Państwa po weekendzie. Zaczynamy naszą transmisję. Co tutaj robimy dla osób, które pierwszy raz są z nami? Badamy, co się dzieje na rynku, co jest ciekawego pod kątem technicznym. Jeżeli jest sytuacja na tyle interesująca na wykresach, którą odnajdujemy, to rozgrywamy to na Waszych oczach. Transmisję zazwyczaj prowadzę z gośćmi. Dzisiejszym moim gościem jest oczywiście stale nasz bywałec, pan Kamil Wel Smart Sęp. Witam Cię, Kamilu.
Dzień dobry.
Podsumujmy może najpierw piątkową sesję, bo tam się dużo może nie działo, ale była ona na tyle ciekawa, że jednak kilka tych rozegrań było, bo widzieliśmy to na Telegramie, jak również zapowiadałeś te zagrania nawet na piątkowym live'ie, więc mocne takie najpierw zamieszanie, bo europejska sesja piątkowa otworzyła się mocno dosyć, mocne otwarcie, następnie spadek do pivota i znowu odjazd do góry. Może byś tak pokrótce opisał to, co się działo najpierw w piątek z perspektywy tradera.
W piątek, tak jak wspominałem, takim głównym scenariuszem, który mnie interesował, miał miejsce na Dow Jonesie. I teraz tak. DAX rozpoczął od wyjścia ponad Tokio i tutaj ci wspominałem, że prawdopodobnie ten ruch będzie zebrany i z korekcją. No i tak naprawdę do końca sesji, właściwie cały dzień w piątek na DAXie nic takiego szczególnego i godnego uwagi się nie wydarzyło, bo to zwykła konsolidacja w ramach range'u. Ciekawsza sytuacja właśnie była na Dow Jonesie, którą już jakby przewidziałem na porannym piątkowym live'ie. Oni sobie przetestowali, zobaczmy tutaj H4, ja akurat to jest od innego brokera, ja te shorty brałem, co zresztą też publikowałem na Telegramie i targetem był dzienny pivot. I oni właśnie idealnie zeszli do dziennego pivota, bo on był w tym miejscu, teraz się nie pokazuje, bo mam dzisiejsze. No i podbicie. I właściwie moje piątkowe zaangażowanie na rynku ograniczało się do podjęcia pozycji krótkiej w tym miejscu i zagrania jej mniej więcej do tych okolic, bo tutaj była 89. Ja mówiłem, że target jest na pivocie, jednak Mi w tym miejscu już, że tak powiem, wystarczyło. I tutaj też ktoś pytał, co jeśli od pivota nie odbije? To, że ja mówię, że targetem jest pivot, nie znaczy, że oni tam odbiją. To jest target dla pozycji krótkich. Równie dobrze mogą iść kolejne, nie wiem, 5% w dół. Także to jest, jeżeli ja mówię, że targetem jest pivot, to jest target dla moich pozycji. To tyle. No, właściwie w piątek nie przyznam szczerze, że bardzo, tak jak też zresztą rano rozmawialiśmy, że celem było nie zepsuć wyniku z całego tygodnia, a wynik z całego tygodnia był sponsorowany właśnie przez Bollingera. To były te pozycje. Piątkowym celem było nie stracenie tego urobku. I tak też się stało. W piątek też.
Mam pytanie do naszych widzów. Czy macie problem z transmisją? Bo coś mi tutaj wyświetla błąd jeden. Czy klatki idą ok, czy się zawiesza bardzo mocno ten stream? Bo jeżeli się zawiesza, to chwilę zrobimy przerwy, po prostu ja bym podłączył inny internet i wtedy by było w porządku i by było bez zacinek. Tylko proszę o potwierdzenie na czacie, czy macie problem z transmisją. No chyba... No właśnie to jest problem, bo nawet na czacie nikt nie pisze, że jest coś nie okej. A ja widzę, że gubi mi klatki, ponad 50% klatek jest zgubionych. Więc może ja podłączę po prostu neta przez kabelek i wtedy ruszymy z powrotem. Dobra, może wiesz co, może dokończmy w ogóle wątek. Zanim to lekko ścina. <laughs> Dobra, wiesz co? Dajcie mi sekundkę dosłownie. Sekundkę, ja jeszcze coś tutaj wykombinuję. Widzę, że sąsiedzi, no przerywa, przerywa, przerywa.
Dobra, ale jeżeli głos jest ok, to tutaj dużo się na streamie nie rusza. Mam nadzieję, że głos jest chociaż ok. To może po prostu dzisiaj dokończymy to, żeby nie ładować innych linków i po prostu, żeby widzowie nie rozchodzili się na tam 3 streamy czy ileś tam. Dokończymy ten temat. Dzisiaj zrobimy szybkiego streama może jutro. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Już załatwię sobie, żeby ten internet w miarę nam działał, bo widzę, że po prostu sąsiedzi powracali. Dzisiaj mamy otwarcie tych szkół podstawowych i tak dalej, a widzę, że chyba jeden z sąsiadów moich działa na tym samym kanale Wi-Fi i mi mocno, mocno ścina. Dobra, Kamilu, może porozmawiajmy o tym, co się dzieje tu i teraz. Nie wiem, czy wspomniałeś o tym, ale DAX wybił ponad 10 600, co jest równoważne z tym, że dotykamy środkowej wstęgi Bollingera.
Tak jest.
I jak ty traktujesz ten sygnał wzrostowy?
Traktuję tak, że powstał. <laughs> Jest ten sygnał wzrostowy potwierdzony. No i co by tutaj nie przedłużać, targetem na tą chwilę, z tego sygnału oczywiście, jest 11,046, te okolice. Wiadomo, że te średnie są, te wstęgi są dynamiczne i ich wartości mogą się zmieniać. Target neguje poziom 10 214 na tą chwilę. I pytanie, jak to rozegrać. Jeśli o mnie chodzi, ja będę szukał tutaj jakiegoś tam zejścia, być może nawet w granicy tego niebieskiego boksa. Przejdę sobie na CMM. Idealnym poziomem dla mnie, takim dobrym poziomem byłyby okolice właśnie pivota. Jeżeli oni by zeszli na pivota, to ja bym próbował tutaj zagrać właśnie longa z targetem już na wstęgach, na górnej wstędze. Na razie nie wygląda to za ciekawie dla pivota, ale to jest, ile to mamy punktów? 400, no 200 punktów, 200 punktów. Tak, jakby to podsumować. Jest sygnał wzrostowy z Bollingera, dopóki nie zanegują go, a negacja tego sygnału to jest na tą chwilę poziom 10 214 i te okolice. Będę szukał tylko pozycji długich. Po CMM-ie zobaczmy sobie na co tutaj mamy. Na M15. Na M15 być może pierwsza pozycja z 89 po 540, jeżeli by dali. Choć bardziej interesował mnie ten pivot, ale z uwagi na to, że ten range na Azji dosyć, dosyć wysoko podjechali, może być im tam ciężko na tego pivota zejść. Zobaczmy może H1. No te okolice, tak, to się tutaj pokrywa, czyli oznaczmy sobie mniej więcej to na wykresie te średnie, które mnie interesują i zobaczymy, jakie da nam to poziomy do wejścia. Jeszcze H4 coś istotnego? Nie, nie, nie ma nic istotnego na H4, M30 mnie nie interesuje. Tak.
Poziomy 525, 550, może troszkę wyżej. To jest u mnie próba pozycji długiej. I też zwróćcie uwagę, że to fajnie akurat się współgra ze wsparciem utworzonym tutaj wcześniej, co było wcześniej oporem, teraz jest wsparciem dwa razy testowane w czwartek i w piątek były te poziomy, od których nastąpiła reakcja w dół. Teraz równie dobrze może od tego, z tych miejsc nastąpić reakcja w górę. Dlatego no, z Bollingera sygnał mamy wzrostowy, w związku z tym poszukiwanie sygnałów pozycji długich.
No to teraz cię zaskoczę. Zmierz sobie ostatnią korektę, która miała miejsce pod koniec tam, znaczy nie, no w środku wczoraj, piątkowej sesji, korektę spadkową, zmierz sobie ten zasięg, odmierz sobie na obecny szczyt.
To Maciek, wrzuć swój wykres i pokaż. Będzie ciekawiej. Ja korekt nie mierzę, dlatego
Dobra, więc tak. Kamil pokazywał wejście na poziomie między strefami 10 508, 548, 10 525. Jakbyście sobie odmierzyli zasięg korekty ostatniej na teraźniejszy szczyt, no to mamy wejście na poziomie 10 524. Więc no, to jest inna metoda, wejście jest w tym samym praktycznie punkcie, nie?
no to ciekawie.
Tylko że tak, takim dla mnie punktem, gdzie może się ten wzrost zatrzymać, jest na pewno zasięg tej korekty takiej dosyć pokaźnej, która miała miejsce od 4 maja do 11 maja. I wtedy ten zasięg tej korekty, bo tam był ten pierwsze dotknięcie górnej wstęgi, nie, prawie dotknęliśmy górnej wstęgi, tak? Bo wtedy od tego punktu, od tego szczytu zagrywaliśmy shorty. No to ta właśnie, ten odcinek cały, ten ponad 600 punktów do góry, no to jeżeli to byśmy wzięli sobie i zidentyfikowali jako korektę i odmierzyli sobie na dołek, który wypadł w czwartek, no to górna krawędź wypada gdzieś przy okolicach 10 821.
Tak.
Akurat czytałem to, co Szwajcar pisał na temat DAX-a i on mówił, że no, widzi teraz odbicie właśnie w okolice 10 800 i później następną falę spadkową. No w każdym bądź razie, jeszcze do tego 10 800 jeszcze jest kawał drogi, bo to jest ponad 150 punktów. Ale myślę, no nie wiem, czy oni to po prostu górną wstęgę mogą osiągnąć, nie? Być może ten właśnie zasięg korekty tak podziała, że no może tej górnej wstęgi nie zobaczymy, nie? Ale no wszystko przed nami jeszcze.
No na pewno raczej nie dzisiaj, ale <laughs> myślę, że w perspektywie kilku dni jak najbardziej jest to w zasięgu. Na dzisiaj te okolice jak najbardziej. Nawet tutaj zasięg ze średniego dziennego range'u widzę 10 785, więc na dzisiaj jak najbardziej te poziomy mogły dać jakąś tam chwilową reakcję. Ale nie widzę jakby przeszkód które mogłyby teraz zablokować te wzrosty. Tym bardziej, że rynek bardzo jednak, na co trzeba zwrócić uwagę, to na ten szum medialny, czyli wszędzie jest trąbione o kryzysie, wszędzie jest wspominane, jaka ta sytuacja teraz jest straszna. No a właśnie sztuką jest nauczyć się grać przeciwko tym medialnym informacjom, które obiegają nas z każdej strony i przykładów na to jest mnóstwo. Ja dwa razy w życiu rozegrałem takie właśnie największe szumy medialne. To był short na ropie tam z granicach 70 dolarów, gdzie wszyscy wieszczyli po 100 dolarów. Ja napisałem, że spadki w tej i tej okolice, to zostałem zbesztany, że jakie spadki, ropa tylko będzie drożeć, bo będzie kosztowała 100 dolarów. I to już spory okres czasu temu. Druga sytuacja taka godna uwagi to na DAX-ie, jak Deutsche Bank upadał. Wiecie, informacje wszędzie, z każdej strony docierały, że Deutsche Bank upada, a DAX-a reakcja no to było w ciągu kilku dni zaledwie 1000 punktów. No gdyby to była prawda, no to DAX podejrzewam, że zupełnie inaczej by zareagował, a jak jest taka sytuacja, że właśnie oni nas tak karmią tymi informacjami, a na wykresie te spadki są takie nie do końca widoczne, to może to się skończyć wyjazdem. I ja nie mówię, że to będzie rosło na ATH, ale tak samo jak zaledwie w zeszły poniedziałek mogliśmy być na tych poziomach, na 11 tysięcy, tak samo teraz w piątek możemy być na tych samych poziomach i to właściwie nic nie zmieni.
Mhm. No, w każdym razie patrzymy na to, mamy otwarcie tygodnia, 18. Jeszcze nie przeglądałem aż tak mocno kalendarza makro, nie wiem, co tam nas czeka w tym tygodniu, czy jakieś mamy bardzo ważne dane. No na pewno mamy zaognienie konfliktu pomiędzy Stanami a Chinami, jeżeli chodzi o wojnę handlową. Właśnie chciałem zaprosić Andrzeja, ale szczerze mówiąc no nie chcę zapraszać, skoro ten stream tak zacina. Mam nadzieję, że no jutro będzie ok i porozmawiamy sobie na ten temat. No i co? Myślę, że pozostaje nam zaprosić wszystkich zainteresowanych na naszego Telegrama. Jeżeli interesuje Was to, co się dzieje na tu i teraz, to wszystko się opisujemy na Telegramie. No i co? Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo widzę, że dużo osób jeszcze go nie subskrybuje, mimo tego, że ogląda regularnie nasze filmy i będziemy się komunikować na Telegramie. Coś chcesz dodać, Kamilu?
A nie, no tylko tak w ramach podsumowania, mimo że to jest sygnał z Bollingera, który jest jakby elementem mojej strategii intraday, to to jest tylko sygnał i żeby nie było, że jestem taki pewny tego, że oni tam pójdą w górę, bo tak jak podkreśliłem na początku, 10 214 neguje sygnał i dopóki oni tego sygnału nie zanegują, ja będę próbował rozgrywać longi, bo taka jest moja strategia. Ale to jest tylko sygnał i nie możemy opierać się na podstawie historii, bo to, że w ostatnim okresie właściwie 2 lat ten sygnał bardzo fajnie pozwala mi rozgrywać setupy i jakby prezentuje bardzo wysoką skuteczność, nie znaczy, że i tym razem musi zostać zrealizowany pozytywnie, bo może zostać zanegowany. To jest tylko sygnał, on tam jakoś ma, jakieś ma prawdopodobieństwo realizacji. Dlatego w związku z tym, że zakładam, że to prawdopodobieństwo realizacji tego mojego scenariusza jest większe niż jego negacja, będę rozgrywał longi. Ale jeżeli go zanegują, no to będzie trzeba szukać dołączenia może do shortów. Także trzeba być elastycznym i sytuacja jest na tyle dynamiczna i rynek jest teraz na tyle trudny, trzeba być naprawdę elastycznym i ograniczać ryzyko do minimum. I tyle.
A co sądzisz o ropie? Bo jest pytanie z czatu na temat ropy. Czy kupować w okolicy $30? Jakbyś mógł spojrzeć własnym okiem ten instrument.
Daj mi chwilkę. Daj mi sekundę. Gdzie tu mamy ropę? Sekunda.
No ten piąty, no nie wiem, czy u waszych brokerów już jest dostępny kontrakt lipcowy na ropie naftowej.
Ropa. Coś tutaj widziałem. Okresowość D1. <laughs> No, ropa zbliża się do poziomu 36,90, który by wytworzył sygnał wzrostowy. Bez takiego sygnału z wysokointerwałowego Bollingera ja nie rozgrywam takich instrumentów. Jeżeli ten sygnał się pojawi, to po korekcie będę szukał longa. No, na tą chwilę, tak w krótszym horyzoncie czasowym, no jest trend wzrostowy. No na pewno ten poziom, na którym teraz się znajdują, nie jest poziomem do
Do kupna.
pozycji długiej, bo taki poziom był tutaj po krosie w tym miejscu. W piątek też można było w okolicach 89, czyli trendowej średniej zaryzykować z niewielkim stopem. No i teraz podobnie, jeżeli dojdą, to można próbować, ale jeśli o mnie chodzi, nie będę próbował rozgrywać na razie ropy. Dla mnie rynek jest, biorąc pod uwagę teraz te napięcia i to, że ropa jest instrumentem bardzo mocno politycznym, to troszeczkę taki jest instrument, na który nie za bardzo mamy wpływu, możemy nie mieć czasu zareagować ani się obronić, bo może nam wykręcić taki numer, jak zresztą widzieliśmy. Ale nie, no tak jak mówię, dla mnie ropa najciekawsza jest, jeżeli na przykład, o tak jak tutaj, zobaczcie, oni tutaj, to było granice tam 18, zrobili tego crossa, czyli lokalny trend zmienił się na wzrostowy na H1. Tu było pierwsze miejsce do pozycji długiej, ja te długie wtedy brałem. Tutaj kolejne i zobaczcie, cały czas, nawet podczas tej konsolidacji, ten trend się nie zmienił, bo cross był cały czas pozytywny. Dlatego no, tutaj jeszcze można było to próbować na wybiciu, tak? Bo tutaj wybicie z konsolidacji byłoby zasadne, ale teraz to jest dla mnie za drogo na tą chwilę. Może ona kosztować $70 za chwilę, ale to nie jest moment, w którym ja bym pozycję długą zawierał. Tak jak mówię, dopiero po krosie, nie wiem, teraz jeżeli na przykład na szczytach są, oni by odwrócili się i zrobili krosa w dół, to ja bym grał shorty. Na razie teoretycznie trend wzrostowy, ale nie dołączam. Dla mnie jest za... Nie mogę w tym, nie mogę na tych poziomach sprecyzować dobrze ryzyka.
Dla mnie to samo, bo no, jesteśmy dosyć, patrząc z perspektywy, no, trudno jest powiedzieć, że jesteśmy wysoko na ropie, tak? Bo 31 dolarów to nie jest wysoko, patrząc z tego, co się działo na przykład na początku tego roku, gdzie ropa była po 60 dolarów, tak? Ale patrząc z perspektywy tego, co było pod koniec tam kwietnia, czy coś takiego, gdzie była ropa no bardzo, bardzo nisko, tak? Bo były te ceny ujemne, no to 30 dolarów, no to jest jednak wysoko, tak? I jesteśmy na samej górce tego trendu wzrostowego i z tego tytułu też, no gdzie tego stopa byś umieścił, tak? To jest główny problem dla tej pozycji, bo mimo tego, że trend może być kontynuowany, jakaś korekta powiedzmy może się trafić, tak jak na przykład ja pokażę tutaj na moim wykresie.
Zastanawiam się, wiesz co, na D1 89, czy ona przypadkiem nie zatrzyma tych wzrostów. Jeżeli nie zatrzyma, no to trzeba się zwracać uwagę na tego Bollingera tygodniowego. Jeżeli oni tam sygnał wzrostowy wygenerują na tygodniowym, to będziemy mieli rozgrywkę na kilka miesięcy tej ropy i będzie można po prostu szukać po korektach longów, ale to nie wyprzedzajmy sygnałów. To jest podstawa, nie wyprzedzać sygnałów.
Bo w tym całym swingu wzrostowym na 20 dolarów największą korektę masz tutaj. I ona jest na 3,70 dolara, tak? I zobacz, nawet jeżeli oni by zeszli tu, czyli na 27 dolarów, to by nie oznaczało, że ten trend wzrostowy jest w nagły sposób jakoś anulowany, tak? Więc nawet zejście tu nie spowodowałoby, że ten trend wzrostowy będzie złamany. I nawet mogliby odbić od tego punktu, więc no, nawet przy zejściu do 30 dolarów uważam, że to nie jest mądre branie ropy na wzrost.
Znaczy, no wiesz, każdy tam sobie, każdy jakby inne.
Ale każdy ma swoje metody, wiadomo, no, ktoś może zagrać to i mu się to okaże, że to jest sygnał super wzrostowy i rzeczywiście by na tym zarobił, nie?
Właśnie.
Więc każdy gra swoje.
Tak, też wiesz, zależy, z jakiego interwału patrzysz. Rzuć sobie na D1 i na D1 jest cały czas trend spadkowy i właściwie od początku tego roku. I jeżeli D1, no to 89, no i 89 tutaj trzyma, dla mnie, właśnie tutaj to jak wspominałem kiedyś na webinarze, że dla mnie te średnie oznaczają trend na danym interwale. Także jeżeli patrzę na D1, to 89 trzyma trend. Zamknięcie świecy D1 ponad 89 neguje mi wtedy ten trend spadkowy na tym D1. I alternatywnie to samo jest na każdym interwale. Na M15 mamy wzrostowy. Zamknięcie świecy poniżej, na świecy M15 oczywiście, bo ten interwał neguje mi trend wzrostowy na danym interwale. Także ja tak podchodzę do tych średnich. To jest dla mnie najprostszy sposób do określenia trendu i odpowiada mi on.
Dobra, Kamilu, kończymy streama w takim razie, przenosimy się na Telegrama, w takim razie patrzymy na DAXa, no i upragnione zejście na 10 520 w okolice będzie na pewno ciekawym sygnałem dla nas. Dziękuję bardzo naszym widzom za uczestnictwo. Zapraszamy oczywiście jutro, tylko że w dniu jutrzejszym, od jutra startujemy ze streamami nie 8:30, ale 8:50. Nie wyrabiamy się troszeczkę, lepiej by było przygotować się bardziej do tych streamów, także 10 minut przed otwarciem sesji europejskiej zapraszamy na te streamy. Jutro na pewno będzie wyświetlał się komunikat, że troszeczkę później będziemy to zaczynać nasze transmisje.
Tak, tak. Chcemy też zrobić w ten sposób, że być może dzięki temu opóźnieniu o 20 minut uda nam się coś rozegrać, bo tak to w momencie, kiedy zaczynamy o 8:30, rynek wchodzi o 9:00, właściwie powiedzieliśmy już, co mieliśmy do powiedzenia i bez sensu, żebyśmy Państwa trzymali na streamie, podczas gdy będziemy czekać na jakiś tam sygnał, który może ewentualnie powstać. A zaczynając za 10 dziewiąta będziemy mówić to, co mamy do powiedzenia, a może w międzyczasie uda nam się jakiś setup po starcie rynku rozegrać. O to też chodzi.
Sama nazwa zobowiązuje, tak? Live trading, no przydałoby się coś pograć, a trudno jest grać, jeżeli my coś założymy sobie, powiedzmy, a później rozgrywamy to gdzieś zupełnie indziej, tak? A przydałoby się to rozegrać tu i teraz, żebyście to widzieli na waszych ekranach. Dobra, powodzenia życzę wam i zapraszam na Telegram. Pozdrawiamy i do usłyszenia.
Cześć.